Z Ewangelii według świętego Marka. Jego bliscy wybrali się, żeby go powstrzymać. Bliscy Jezusa przychodzą do miejsca, gdzie uzdrawia On chorych, gdzie głosi Ewangelię, po to, ażeby go powstrzymać. To słowo, którego używa ewangelista, mówiąc o powstrzymywaniu Jezusa, to samo słowo użyte zostało, gdy pisze o kohorcie, która przybyła do ogrodu oliwnego, ażeby go tam złapać, uwięzić. Dokładnie to samo, co zrobili żołnierze, którzy uwięzili Jezusa, dokładnie to samo próbują zrobić ci, którzy są Jego najbliższymi, Jego rodzina. O ile jednak żołnierze uwięzili tylko ciało, uwięzili Jezusa, ale nie udało im się zakneblować mu ust, o tyle bliscy wcale nie chcą, ażeby Jezus został uwięziony fizycznie. Chcą uwięzić go duchowo, chcą go zakneblować, chcą, żeby przestał mówić, przestał głosić. Nie boją się jego czynów, boją się jego słów. Czasami tak jest, że ci, którzy są najbliżej nas, nam najbliżsi, tym najtrudniej wytłumaczyć nasze życie, tym najtrudniej wytłumaczyć nasze decyzje, nasze ideały, nasze marzenia, tym najtrudniej wytłumaczyć, co czujemy. Jezus na szczęście miał jednak matkę, kobietę, która nawet gdy mówił słowa gorzkie, doskonale rozumiała, że mówił o miłości. Że nawet gdy mówił najtrudniejsze słowa na świecie, to mówił je z miłości. Dziękujmy Bogu za to, że mamy matkę, która po prostu rozumie, nawet wtedy, gdy już nikt nie rozumie. Do zobaczenia jutro.